Pochodzę ze świata równoległego do twojego, w którym święta są świętą częścią naszej kultury i obchodzimy je w sposób, który mógłbyś uznać za dziwny lub pokręcony. Słowo święta pochodzi od Dnia Świętego, prawda? Uwielbiamy więc traktować je tak, jakby były najświętszymi i najbardziej wyniosłymi rzeczami, jakie istnieją w naszej cywilizacji. Z tego powodu tam, skąd pochodzę, jest całkiem uroczo. W dniu Martina Luthera Kinga nasze społeczeństwo ma wyznaczony czas na zabawę, podczas którego małe białe dzieci i małe czarne dzieci mogą razem się bawić. W święto Dziękczynienia organizujemy polowania na indyki, a ludzie o rdzennie amerykańskim pochodzeniu zbierają się przy stołach, aby dzielić się upolowanymi indykami z kimkolwiek o angielskim pochodzeniu. Podczas Hanuki w każdym mieście przez osiem dni świeci się lampa hanukowa i co roku z przyjemnością siadamy wokół tych świec hanukowych i rozmawiamy o życiu. Drugiego lutego świstak naprawdę określa pierwszy dzień wiosny w naszych kalendarzach. A w święto pracy wszyscy wykonują prace społeczne, aby mogli posmakować, jak wybitni pracownicy ich społeczności pracują każdego dnia, aby utrzymać koła społeczeństwa w nieustannym ruchu. Ale każda moneta ma dwie strony, a obsesja mojej kultury na punkcie świąt ma zardzewiałą, ciemniejszą stronę. Kiedy nadchodzi piękna jesień i kończy się sezon zbiorów, a czerwone, pomarańczowe i żółte liście zdobią krajobraz, podrzynamy gardła naszym zwierzętom gospodarczym i palimy je na cześć starych celtyckich bogów. Halloween jest tym, na co wskazuje jego nazwa, i podobnie jak jesień pokazuje, że nadchodzi najciemniejsza pora roku, tak Halloween mówi nam, że najbardziej brutalne święta nadejdą za kilka miesięcy. W Wigilię Bożego Narodzenia Mikołajowy Patrol, czyli siły wojskowe naszego rządu odpowiedzialne za obsługę i pilnowanie świąt Bożego Narodzenia, maszerują od drzwi do drzwi przebrani w kostiumy Mikołaja i elfów.
I w duchu chrześcijańskiego wymiaru kar wynagradzają grzeczne dzieci prezentami i zabierają niegrzeczne dzieci, aby paliły się i krzyczały w rządowych obozach bożonarodzeniowych. Dzięki mikołajowemu patrolowi, który naciska na niegrzeczne dzieci, by były grzeczne pod groźbą spalenia na stosie, w naszym społeczeństwie nie ma młodocianych przestępców. Wiem to z pierwszej ręki. Moja siostrzenica miała zły wpływ na mojego siostrzeńca, ale po tym jak mikołajowy patrol zabrał ją tak, jak Krampus robił to z rozwydrzonymi dziećmi w węgierskiej mitologii, mój siostrzeniec pozostał miły i grzeczny, tak jak powinno być. Tak więc Boże Narodzenie i palenie niegrzecznych dzieci są w ostatecznym rozrachunku korzystne dla społeczeństwa, ponieważ uzasadniają je wspaniałe rezultaty. Jeśli uważasz, że Boże Narodzenie w mojej rzeczywistości jest okropne, przykro mi powiedzieć, że Dzień Kolumba polega na mordowaniu ludzi o rdzennych amerykańskich korzeniach, co jest kłopotliwe, ponieważ utrudnia obchodzenie święta Dziękczynienia. Jednak nie możemy do tego używać nowoczesnej broni, ponieważ to muszkiety i miecze były używane przez konkwistadorów w epoce odkrywców. Aby uczcić Dzień Świętego Walentego, wybieramy dwie przypadkowe osoby w kraju o imieniu Valentin lub Valentinus i zabijamy je, aby pokazać naszą pamięć o rzymskich egzekucjach oryginalnych świętych Walentych czternastego lutego. Nadanie dziecku imienia Valentin lub Valentinus jest pewnym wyrokiem śmierci, a wielu samobójców w naszym społeczeństwie próbuje zabić się każdej wiosny, zmieniając swoje imię na Valentin lub Valentinus. Jeśli przychodzi ci do głowy jakiekolwiek święto w twoim świecie, czy to religijne, czy świeckie, mamy jego wersję, którą możesz uznać za zbyt dziwaczną lub mroczną. W Dzień Matki i Dzień Ojca delegalizujemy antykoncepcję wszelkiego rodzaju i zakazujemy aborcji we wszystkich przypadkach, niezależnie od śmiertelności matek, ponieważ istnienie rodziców jest czymś, co należy upamiętniać. Prima Aprilis to czas, w którym osoby z I Q poniżej siedemdziesiąt otrzymują tymczasowy dostęp do broni nuklearnej. El Cinco de Mayo to czas, w którym prawo zezwala Meksykanom na zabijanie francuskich turystów bez żadnych konsekwencji prawnych.
Narodowy Dzień Służby i Pamięci o atakach z jedenastego września to dzień, w którym rząd rozbija samoloty o przypadkowe wieżowce i biurowce w całym kraju, więc większość ludzi tego dnia nie pracuje. Ale jest jedno święto, którego nienawidzę i to jest powód, do którego wkroczyłem do twojej rzeczywistości. Wielkanoc. Co roku w kwietniu rząd organizuje udział w loterii dla obywateli, której zwycięzca staje się Chrystusem. Chrystus, jak przyjęło się to określenie, udaje się do Waszyngtonu, gdzie rząd przybija jego ręce i nogi do krzyża. Później krzyż jest podniesiony, a Chrystus zostaje pozostawiony, aby krwawić i umrzeć w palącym słońcu, krzycząc i wyjąc w agonii. Gdy Chrystus jest martwy, każdy więzień, który zaakceptuje ostateczną ofiarę Chrystusa, może wyjść na wolność. Dla drobnych złodziei lub niesłusznie uwięzionych jest to druga szansa na normalne życie. Ale dla psychopatycznych morderców, gwałcicieli i fanatycznych terrorystów jest to szansa na dokonanie po raz kolejny tych haniebnych czynów. Pod koniec każdej Wielkanocy, po śmierci Chrystusa i opuszczeniu więzień, następuje masowa, lecz krótka anarchia. To właśnie podczas tego całorocznego terroru straciłem żonę na rzecz gangu przypominającego Drux z filmu Mechaniczna Pomarańcza. Co gorsza, ja, mały, smutny człowiek, wygrałem tegoroczną loterię wielkanocną. To jedna na trzysta dwadzieścia pięć milionów szansa na bycie wybranym, a mimo to rząd ma mnie wysłać jutro do Waszyngtonu. Jestem pewien, że zastanawiasz się, dlaczego wyglądam dokładnie jak ty. Te same włosy, te same oczy, ten sam nos i to samo D N A. Jesteś wersją mnie z tego wszechświata. Ja jestem wersją ciebie w mojej rzeczywistości. Jesteśmy swoimi sobowtórami i nie zniosę kolejnej minuty w tej okropnej, ściganej przez Wielkanoc rzeczywistości. Przynajmniej w twoim świecie święta są lekkie i głupiutkie, a nie brutalne i totalitarne. Uwierz mi, kiedy mówię, że lubiłem zabawę i powagę świąt w domu, ale chyba rozumiesz, potrzebuję pewnej odmiany.
Nie będę kłamał. Nie jestem też fanem zardzewiałych gwoździ wbijających się w moje dłonie i rozpryskujących moją krew, gdy przebijają grzbiety mych dłoni. I to wszystko okraszone potem, który spowija całe moje ciało. Zdecydowanie nie chcę, by moja twarz wykrzywiała się w śmiertelnej agonii. Obawiam się więc, że będziesz musiał zająć moje miejsce. I pamiętaj, to, że będziesz odczuwać nieopisany ból, nie oznacza, że będzie to coś złego. Swoim poświęceniem oszczędzisz niesłusznie uwięzionych skazańców. A co jeszcze ważniejsze, uratujesz mnie. Z miłością i poważaniem, obywatel Skonfederowanych Stanów Ameryki. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.